Dzień dobry Państwu, Antoni Opaliński, to jest Świat w konserwie na kanale Otwarta Konserwa. W naszym studiu dr Krzysztof Rak, historyk, publicysta. Dzień dobry.
Cześć Antoni, bardzo witam serdecznie Państwa.
Autor licznych książek o historii dwudziestowiecznej dyplomacji, w tym ostatniej książki Piekielni sąsiedzi, to jest opublikowany razem z profesorem Grzegorzem Kucharczykiem zarys relacji rosyjsko-niemieckich naszym kosztem, albo czasem na naszej głowie, a czasem w walce z nami. No krótko mówiąc, lektura obowiązkowa dla każdego, kto interesuje się nie tylko historią, ale też polską jak najbardziej współczesnością, bo mimo że świat istnieje trochę między Chinami a Ameryką, to my wciąż nadal jesteśmy również między Rosją a Niemcami. Trochę o Niemcach porozmawiamy, bo w Niemczech wybory 23 lutego. Koalicja tak zwanych świateł drogowych, czyli socjaldemokratów, zielonych i mikroliberałów się rozpadła, no i teraz Niemcy będą wybierać sobie nowy rząd. Czy to coś...
No wiesz co, prowokacyjnie, jesteś pewien, że dojdzie do tych wyborów w lutym 2025 roku?
No chyba, że coś się wydarzy, nie wiem, wybuchnie trzecia wojna światowa albo coś takiego.
Niedawno czytałem taki scenariusz, on oczywiście jest mało prawdopodobny, no ale niemiecka polityka zaczyna być właśnie ciekawa, bo zaczyna nas zaskakiwać, że ta niemiecka polityka jest nieobliczalna i daje nam dużo, przed nami jest wiele niespodzianek. A jest taki scenariusz, ja go czytałem, ten scenariusz 2 dni temu w bardzo poważnej, jednej z bardzo poważnych gazet. A otóż jest taki, że żeby doszło do wyborów 16 grudnia, o ile się nie mylę, kanclerz nie może dostać wotum zaufania od Bundestagu. I pojawiają się głosy w AfD, żeby głosować za rządem Scholza. I w tym momencie, jeśli by, co jest niemożliwe na razie, ale w tym momencie, gdyby AfD wycięło numer, zrobiło psikusa i głosowało za wotum zaufania dla kanclerza Scholza, no to wtedy prezydent nie miałby, prezydent Niemiec, Steinmeier, nie miałby pretekstu, nie miałby prawa rozwiązania Bundestagu. Ten scenariusz jest jednak mało, bardzo mało prawdopodobny, ale jest możliwy, bo są tacy w AfD i to też skrzydło najbardziej brunatne, którzy mówią, a poprzyjmy tego Scholza, bo on nie chce wysyłać Taurusów.
A to byłoby nawet dowcipne. Ja już się przestraszyłem, ja zapomniałem naszego gościa przedstawiając też powiedzieć, że obecnie jest analitykiem Instytutu Zachodniego, czyli najpoważniejszej polskiej instytucji zajmującej się naszymi zachodnimi sąsiadami. Ja już przestraszyłem się, że tutaj rysujesz wizję jakiegoś kryzysu niemieckiej demokracji i kanclerza <laughs> Scholza, który zawiesza wybory, a tu po prostu, rozumiem, chodzi o możliwość jakiejś takiej po prostu dowcipnej zagrywki parlamentarnej.
<laughs> Walczącej demokracji, tak?
No, wszystko jest możliwe, ale załóżmy jednak, że te wybory będą. Tak,
Na 99% będą.
znaczy ja wiem, bo tam w pewnym momencie pojawiły się też jakieś problemy z głosowaniem kart wyborczych.
99,9%, ale
Zdaje się, nawet Polska tutaj miała pomagać z dostarczaniem kart wyborczych.
papieru zabrakło.
Tak, dobrze, Niemcy są, zdaje się, największym producentem papieru w skali Unii Europejskiej, ale rozumiem, że czegoś tam miało zabraknąć. Jeżeli jednak do tych wyborów dojdzie, sondaże wskazują na to, że jaka by nie była koalicja, to będzie nowy kanclerz i będzie to prawdopodobnie pan Friedrich Merz, czyli taki wiecznie aspirujący najpierw do bycia liderem chadecji, bo Angela Merkel go gdzieś tam usunęła i musiał się biedak zająć karierą w biznesie. Nieźle mu to zresztą, zdaje się, poszło.
Biedak.
No a teraz
To jest milioner, który robił świetne interesy, bo został partnerem jednej z największych amerykańskich kancelarii prawnych. To on taki biedak nie jest, nie bój się.
to po co do tej polityki wrócił w takim razie?
Ja też się dziwię politykom. Po co oni, jak mając kupę kasy, mając zapewniony dobry byt, bawią się w tę politykę? Ja to nie rozumiem, ale to coś jest...
Polityka to jest stan umysłu pewien.
Polityk musi mieć coś niedobrze ze zdolnościami, nazwijmy to mentalnymi. To chyba jest cecha konieczna polityka. Nie możesz być cały... Jeśli jesteś człowiekiem zdrowym na umyśle i masz kasę, to powinieneś tą kasę wydawać, a jednak ta władza, no coś jest w tym, że ta władza jest, ciągnie ludzi chyba no nie do końca sprawnych, tak? Już nie powiem pod jakim względem.
No dobrze, słuchałem parę razy wypowiedzi pana Friedricha Merza, sprawia wrażenie człowieka dosyć politycznie sprytnego i chyba takiego, któremu zależy jednak na tej władzy, mimo dużych pieniędzy, które zarobił sobie w amerykańskim biznesie. No i teraz tak, czy to właściwie coś zmieni, jeśli chodzi o całokształt polityki niemieckiej, jeżeli zamiast biurokraty, trochę nudnego biurokraty, socjaldemokraty, będzie trochę nudny prawnik chadek?
Trochę to też jest eufemizm. <laughs> Ci niemieccy politycy są bardzo nudni. Czy coś to zmieni? No chyba jednak tak, bo ja bym powiedział tak, tak dalej też być nie może.
Tak to znaczy jak?
No chociażby myślę tutaj o kryzysie gospodarczo-społecznym. Można nie podejmować i politycy słyną z tego, że przez długi czas nie podejmują decyzji. To już Machiavelli powiedział, że gra na czas to jest najlepszą, czyli nierozwiązywanie problemom to jest najlepszą, najskuteczniejszą strategią polityczną, bo być może zajdą takie okoliczności, że <laughs> te problemy się same rozwiążą. No i tak grała na czas Angela Merkel, tak grał na czas Olaf Scholz, minęło 20 kilka lat, no i co? Problemy się same nie rozwiązały.
Jakie to są główne problemy? Jakie dzisiaj są główne problemy państwa niemieckiego?
No to chyba wskażmy dwa, bo to główne, to byśmy mogli dużo o tym mówić. Kwestie społeczne, kwestie migracji, tak? Niemcy nie wiedzą, co mają zrobić z tymi migrantami, którzy nie chcą, którzy żyją de facto poza społeczeństwem, a korzystają z hojnego socjalu i też stanowią coraz większy problem społeczny, no bo nie przestrzegają pewnych ogólnie przyjętych przez społeczeństwo norm społecznych. No, myślę tutaj też również o pewnych zjawiskach kryminogennych. Migracja to jest jedno. No dwa, gospodarka. My jesteśmy jeszcze, pamiętamy, że to Niemcy są takim krajem cudu gospodarczego, to od lat 50., 60., a tutaj wyraźnie wszystko się zaczyna sypać, że ten kryzys, w którym dzisiaj jest gospodarka niemiecka, to nie jest kryzys związany z normalnymi wahaniami w gospodarce kapitalistycznej, tak? Wahaniami koniunktury, no tylko że on ma jednak charakter systemowy i ten model gospodarczy, który Niemcy wypracowały na przełomie lat 50. i 60., polegający na tym, że Niemcy są tym mistrzem eksportu, niemieckie towary podbijają cały świat i nadwyżka eksportowa jest tym, co pcha niemiecką gospodarkę do przodu, ten model chyba się skończył. A nie ma innego pomysłu, nie ma innej alternatywy. I tutaj takim najbardziej wyraźnym przejawem tych problemów no jest kryzys przemysłu niemieckiego, a przede wszystkim przemysłu samochodowego. No tutaj to można o tym bardzo długo, to kłopoty chociażby Volkswagena i przemysłu chemicznego, który związany jest z drogą między innymi, tak, ale czy przede wszystkim z coraz droższą energią. Przemysł chemiczny na energii stoi, to jest ten jeden z kluczowych czynników produkcji i teraz firmy chemiczne, te słynne niemieckie firmy chemiczne, no myślą o przenoszeniu się do Ameryki, gdzie energia jest tańsza.
No właśnie, tutaj są, jeden problem polega na tym, że skończył się w pewnym momencie, a przynajmniej uległ zawieszeniu ten model korzystania przez niemiecką gospodarkę z taniej, a przynajmniej tańszej niż dla innych użytkowników rosyjskiego paliwa, a no z drugiej strony tu jednak wchodzi bardzo agresywna polityka celna. Już poprzednia administracja amerykańska stosowała różne mechanizmy protekcjonistyczne, no a Donald Trump wprost zapowiada, że będzie grał cłami, żeby poprawić stan amerykańskiej gospodarki.
No właśnie, bo ten model zakłada jakby, że nie dochodzi do deglobalizacji, że ta globalizacja nadal istnieje, a jednym z elementów globalizacji są niskie bądź niskie cła. No, zwróćmy uwagę na fakt, że największą nadwyżkę handlową Niemcy mają właśnie z Ameryką. No i teraz to jest to było przecież jedno z głównych haseł prezydenta elekta Trumpa, że zwiększymy cła o 10, chyba 20% z Europą i 60% z Chinami. No to co będzie z tym eksportem niemieckim i niemiecką nadwyżką w handlu ze Stanami Zjednoczonymi? Łatwo się domyśleć.
Pan Friedrich Merz, prawdopodobnie przyszły kanclerz Niemiec, chociaż chyba jednak w wielkiej koalicji, prawda? Jakaś to będzie taka, jeżeli cały czas chcą utrzymywać tę ścianę ogniową wobec strasznej AfD, no to będą musieli się znów dogadać z socjaldemokracją, być może zielonymi.
To powiedzmy, jaka jest sytuacja na dziś, co pokazują nam badania opinii publicznej, jaki rząd byłby dzisiaj, gdyby wybory były dzisiaj. No bo będą za 3 miesiące, a to 3 miesiące to jest jednak dosyć długo.
To jest dużo, może się wiele wydarzyć, tak.
Coś się może zmienić. Chociaż w Niemczech to są takie, to będzie pewnie różnica kilku procent, bo no chyba musiałaby rzeczywiście dojść do jakiejś katastrofy, żeby
No to CDU ma ponad 30%.
no nawet chyba lepiej, to tak CDU 32, 33, 34,
Tak. 19% ma Alternatywa, chyba 14% mają socjaldemokracja.
17, 19 alternatywa, ale alternatywa AfD jest unsalonfähig, jak mówią Niemcy, czyli nie ma wstępu na salony i wobec alternatywy jest zapora ogniowa.
Tak.
Oni nie mogą wejść do żadnej w najbliższym czasie koalicji. No i do rządzenia tak naprawdę zwycięskiej, no bo na dziś dzień zwycięstwo CDU-CSU wydaje się pewne i kanclerstwo Merza wydaje się pewne. Następne dwie partie do koalicji to jest SPD 15-16%, Zieloni 10-11%.
FD, liberałowie w ogóle nie wiadomo, czy wejdą do Bundestagu.
No właśnie, no nie wiadomo, czy ktoś będzie chciał się bawić z liberałami, bo
Może tam się przemkną jakąś... Tak. Tam 3 osoby na krzyż będą.
tak, trzy osoby na krzyż. Czyli dzisiaj, jakby wybory były dzisiaj, to nie ma innej możliwości nawet, tak, że to będzie koalicja CDU, CSU, SPD, czyli znowu powrót do wielkiej koalicji. Ale to jest dla CDU bardzo niekorzystne, bo CDU, nie mając manewru, musiałaby zapłacić bardzo dużą cenę SPD. Najbardziej korzystne byłoby dla CDU, żeby ten wynik zielonych był na tyle dobry, żeby była możliwość arytmetyczna drugiej koalicji, czyli koalicji CDU, CSU, Zieloni.
No.
No i wtedy Merz, jako ten przyszły kanclerz, będzie mógł prowadzić negocjacje i zmniejszać cenę wejścia do koalicji, jaką CDU, CSU będzie musiała zapłacić.
Tylko że no to jeszcze oczywiście nie do końca zgadza się Z polityką epoki Angeli Merkel zaraz do pani kanclerz jeszcze nawiążemy, natomiast w tej chwili chadecy pozycjonują się na tych, którzy jednak mocno przyhamują zieloną transformację, bo po prostu tego chce znaczna część niemieckich wyborców. No na wschodzie zdaje się prawie wszyscy wyborcy, więc pan Merz musi obiecywać, że jednak niektóre zielone szaleństwa zostaną mocno ograniczone. W koalicji z zielonymi będzie to trudne.
Antoni, ty myślisz o polityce jako o konkurencji programów. No, przepraszam, jesteś <laughs> trochę naiwny.
Przepraszam.
Polityka to jest walka o władzę. Jak przyjdzie co do czego.
W moim zawodzie można czasami być naiwnym, bo to pozwala na stawianie ciekawszych pytań.
Weźmy przykład Hesji, rządów landowych Hesji, bo ten przykład pokazuje właśnie ten kazus, o którym opowiedziałem. Tam CDU, CSU mogło sobie wybierać i raz rządziło, przedtem rządziło, ile dobrze pamiętam, z Zielonymi, teraz rządzi z SPD, bo obydwie te partie dawały możliwość wejścia do stworzenia koalicji. W Niemczech jest wszystko możliwe. I jeszcze jedna uwaga, pamiętajmy, że 4 lata temu za jedną z najbardziej prawdopodobnych koalicji uważało się koalicję CDU, CSU Zieloni. To nie jest koalicja niemożliwa, ale jak mówię, no dzisiaj najbardziej prawdopodobna jest koalicja CDU, CSU, SPD, tym bardziej, że tu masz rację, SPD-owcy są bardziej pragmatyczni i mniej zorientowani <laughs> na realizację programu na pewno niż część Zielonych, bo na pewno w Zielonych jest takie skrzydło fundamentalistyczne, ideologiczne, no z którym rządzenie byłoby dosyć trudne.
To są ci, którzy wierzą w te swoje idee zielone.
Tak.
Pytanie o sprawy międzynarodowe i znów wracamy do nieszczęsnego pana Merza. Powiedziałem, że jest nudny, a cały czas do niego wracam, bo on się pozycjonuje, no też z racji trochę na te swoje związki z biznesem amerykańskim, tak bardzo właśnie proatlantycko tam w tej chwili w CDU o sprawach międzynarodowych wypowiadają się tacy politycy jak pan Roderich Kiesewetter czy pan Norbert Röttgen, to oni wszyscy są tacy właśnie proamerykańscy, krytykują Scholza, że nie chce tych Taurusów na Ukrainę dostarczać i tak dalej. No ale z drugiej strony przecież CDU to jest partia Angeli Merkel, więc jedno pytanie jest takie, czy jaką oni właściwie będą prowadzić, zwłaszcza w koalicji z czerwonymi, politykę zagraniczną, a drugie to takie, co słychać u pani kanclerz, bo zdaje się, że ona czasem się publicznie wypowiada.
No nie tylko. To może co, zacznijmy od pani kanclerz, tak?
Zacznijmy od tej cudownej kobiety, oczywiście.
Pani kanclerz wydała w ostatnim czasie swoje memuary. One chyba już są na rynku.
Nareszcie. Wreszcie ci ghostwriterzy się ogarnęli i napisali.
<laughs> Tak. Ja jeszcze nie czytałem, ale czytałem, jadąc dzisiaj tutaj do studia, czytam duży wywiad w Der Spiegel, który jest no właśnie elementem kampanii promocyjnej tej książki. No krótko mówiąc, pani kanclerz nie wyciągnęła żadnych wniosków. Te dwa największe błędy, jej błędne decyzje, które powszechnie uważane są za błędne decyzje, ona nadal broni, czyli W roku 15 otwarcia granic dla imigrantów. Nadal uważa, że postąpiła właściwie, no i broni budowy i udziału Niemiec w budowie Nord Stream 2.
Rozumiem, że
I ograniczania ambicji dotyczących członkostwa Ukrainy w NATO. Ona tych elementów swojej polityki po dziś dzień broni i uważa, że miała rację.
czyli łączności między ludźmi, którzy giną pod rosyjskimi bombami, a pieniędzmi, jakie Putin zarabiał na sprzedaży Niemcom swoich surowców, jakby tutaj nie ma tej łączności nie ma w tej refleksji.
I to Angela Merkel, ghostwriterzy, nie, to nie na inne pytanie.
Tak wiem, znów naiwne pytanie, przepraszam.
Ghostwriterzy na tyle dobrze pracowali, no, że jakieś, ona to w bardzo zawiły sposób tłumaczy. Najczęściej broni się w ten sposób. Wówczas były takie warunki. Ja musiałem się jako polityk dostosować do tych warunków. Przykładowo, krytykowana za budowę Nord Streamu mówi, i to moją uwagę zwróciło, no ale przecież te państwa, które były zainteresowane tym, żeby Nord Stream, czy powinny być zainteresowane, żeby Nord Stream 2 nie powstał, czyli Polska i Ukraina, wcale przeciwko Nord Streamowi nie było. To zwróciło moją uwagę. Dlatego jestem ciekaw, czy co tam ciekawego będzie w tych memuarach, bo nie sądzę, żeby ona broniła się mówiąc nieprawdę. Coś musi być na rzeczy. Jestem bardzo ciekaw, co to znaczy, że Polska nie była przeciw Nord Streamowi.
Kiedy Polska, który rząd polski i tak dalej. Tak, to te pamiętniki mogą być ciekawe również dla polskiej refleksji o naszej polityce.
Tak. Mam nadzieję.
Dobrze, to jak przeczytamy, to o tym porozmawiamy. Natomiast pytanie o przyszłą politykę zagraniczną tego nowego rządu, który jakiś powstanie zapewne po tych wyborach. Zakładamy optymistycznie, że niemiecka demokracja ma się dobrze, jednak te wybory będą, nikt ich nie odwoła, wszystkie karty do głosowania zostaną wydrukowane albo ktoś się tam dowiezie. No i pan Merz zostanie sobie wreszcie tym kanclerzem. To zresztą jest śmieszne a propos, bo jak było jakiś jubileusz był Angeli Merkel i właśnie ona tam była przez chadeków przyjęta i laudację na jej cześć właśnie wygłaszał pan kanclerz, o którym skądinąd wiadomo, że oni się bardzo nie lubią, zdaje się. Natomiast to było tyle śmieszne, że między nimi tam jest 2 lata różnicy, jeśli chodzi o wiek, czyli 68-letni pan robił laudację wobec 70-letniej pani. Przepraszam, to nie jest wypominanie wieku, broń Boże, pani kanclerz, tylko chodzi o to, że to generalnie już jest takie pokolenie nie najmłodsze. Dobrze, zostanie wreszcie tym kanclerzem, jaką będzie prowadził politykę zagraniczną i czy ona się czymś będzie różnić od polityki pana Merza, pana Scholza, który oczywiście ogłosił Zeitenwende, ale umówmy się, że ogłosił je tak trochę zaciskając zęby, no bo coś musiał powiedzieć.
Znowu, no, wróżymy trochę z fusów. Ja powiem tak, historia uczy, że mocarstwa rzadko dokonują jakichś dramatycznych zwrotów w swojej polityce.
I jak z tej perspektywy historycznej popatrzymy na te pewne prawidłowości polityki mocarstwowej, to to, co się stało po 24 lutego z polityką niemiecką, po 24 lutego 2022 roku, to, że to Zeitenwende nie doszło w końcu do skutku, to jest zrozumiałe, bo mocarstwa kierują się pewnymi długofalowymi interesami i zwroty są naprawdę bardzo rzadkie, tak więc ja nie wierzę w to, że przyjdzie nowy kanclerz i dokona zwrotu, tym bardziej, że jak mówiliśmy, najbardziej prawdopodobną koalicją jest koalicja CDU, CSU, SPD, czyli tu tym samym w tym rządzie będzie kontynuacja partii SPD u władzy. SPD prawdopodobnie, ja mówię, na dzień dzisiejszy zostanie u władzy.
A jeżeli będzie jedynym partnerem koalicyjnym, to jak nic wymusi na przykład oddanie sobie ważnych resortów typu sprawy zagraniczne.
No właśnie, na przykład. Ale powiedzmy też naszym słuchaczom, że te sprawy strategii polityki zagranicznej to nie jest MSZ.
Tak, to jest Kanzleramt.
To jest Kanzleramt, urząd kanclerski i to jest domena kanclerza. I pytanie jest, czy kanclerz będzie prowadził, czy zmieni swoją politykę na przykład w stosunku do Ukrainy? Mi się wydaje, że nie. Obecny kanclerz mówi, co prawda, kandydat na kanclerza, tak, mówi co prawda, że wysłałby te rakiety, zgodziłby się, żeby wysłał na wysłanie rakiet Taurus na Ukrainę, no ale też do końca nie wiemy, jakie ograniczenia by narzucił, wysyłając te rakiety. To nie jest też takie wcale takie pewne. Ja sądzę, że tu jednak będzie kontynuacja. Gdzie bym spodziewał się braku kontynuacji i widziałbym szans na pewną zmianę, to ja bym widział to w polityce klimatycznej. Ona ma też wpływ na politykę zagraniczną, tak?
No oczywiście.
Jest właściwie elementem polityki zagranicznej. I mam taką nadzieję, że tutaj to zapoczątkował chyba Trump odejście, mówiąc o odejściu od polityki klimatycznej. Niemcy się na to nie zdecydują, ale możemy spodziewać się pewnego poluzowania tej polityki klimatycznej. Już są pewne zapowiedzi. Przed chyba kilkoma miesiącami CDU opublikowało taki dosyć duży dokument dotyczący przyszłej strategii energetycznej. Tam widać pewną zmianę akcentów, bo to też zwrotu nie będzie, na to też nie ma co liczyć. To nie w niemieckiej polityce, ale na przykład wyraźnie mówi się, że o ile raczej chyba mało prawdopodobne jest uruchomienie ponowne tych dużych elektrowni jądrowych, to myśli się o zinwestowaniu w SMR-y, czyli te małe elektrownie jądrowe, a zdaje się, że Ta technologia właśnie jest wdrażana, bo Chińczycy na przykład wybudowali pierwszy SMR, bo do tej pory no, mówiło się, że tego nie ma, nie wiadomo, co z tym będzie. Tak więc tutaj wyraźnie widać, że dojdzie do pewnej zmiany. No też Niemcy kładą nacisk i wierzą w to, że fuzja jądrowa tutaj będzie tym, dostarczy nam energii. No tylko na razie z tą fuzją jest ten problem, że na razie cały czas trzeba więcej energii włożyć w ten proces fuzji niżeli otrzymujemy. Ale
No ale zawsze czasem dochodzi do przełomów i wtedy pytanie, kto jest pierwszy.
tutaj widziałbym pewną szansę, że tutaj ta polityka klimatyczna zostanie poluzowana i no, co też będzie korzyścią dla gospodarki niemieckiej. Ale to też nie ma jakiegoś planu. No, CDU, CSU jak na razie przynajmniej nie przedstawiło tego planu. Jak to będzie wyglądało?
To ostatnie pytanie w kontekście twojej książki, znaczy waszej książki z profesorem Kucharczykiem razem napisanej właśnie o tych sprawach polsko-niemiecko-rosyjskich. Jacek Saryusz-Wolski kiedyś opowiadał, że Angela Merkel wkrótce po tym, jak została kanclerzem, gdzieś tam jak była w Polsce, to właśnie powiedziała w Warszawie na spotkaniu, jak rozumiem, takim szerokim politycznym, z elitami politycznymi tutaj trzeciej RP ówczesnymi, taką złożyła obietnicę, że zawsze jak będzie lecieć do Moskwy, to zawsze będzie zatrzymywać się, lecąc i wracając w Warszawie. Nie chodziło o dosłowne, jak rozumiem, zatrzymywanie się, tylko o taką deklarację konsultowania polityki wobec Rosji z takimi partnerami jak Polska. No, komentarz pana ministra był taki, oczywiście kłamała. To, rozumiem, wynika oczywiście z pewnych historycznych uwarunkowań niemieckich interesów i tradycji niemieckiej polityki. Pytanie w odniesieniu do tego następnego rządu. Wiem, wróżymy z fusów, no ale jakoś możemy go opisać. Tutaj pewnie się zbyt wiele nie zmieni.
Kłamała. <laughs> No chciała nam zrobić przyjemność. Polacy lubią. To, że my w ogóle w to uwierzyliśmy i w ogóle, że rozważaliśmy taką możliwość, no świadczy o tym, że to my nie rozumiemy za bardzo polityki zagranicznej, a nie świadczy o jakiejś złej woli, świadczyło złej woli byłej pani kanclerz. Zasada w polityce zagranicznej jest taka. W relacjach między mocarstwami nie ma tych trzecich, szczególnie gdy ten trzeci to jest krajem małym bądź średnim. No cudów nie ma, no tylko my w to mogliśmy uwierzyć. No to jest niemożliwe, żeby relacje pomiędzy Berlinem a Moskwą, dwoma potężnymi kontynentalnymi mocarstwami, jedno z tych mocarstw, w tym wypadku Niemcy, uzależniały od konsultacji z Polską. No.
No dobrze, czyli rozumiem, że trzeba budować własną siłę, niezależnie od tego, kto tam sobie usiądzie w tym fotelu kanclerzu.
Ja możemy też opowiadać, że jestem młody, piękny, szczupły i tutaj mam piękne, piękne włosy. No i możesz mnie tak widzieć, ale to coś by, jakbyś tak mnie widział, to by coś świadczyło, że masz jakieś zaburzenia w postrzeganiu. A my mamy zaburzenia w postrzeganiu rzeczywistości międzynarodowej.
Uznajmy, że młodość to stan ducha, ale niekoniecznie powinna wpływać zawsze na relacje międzynarodowe, a zwłaszcza ich interpretację. Krzysztof Rak był gościem Otwartej Konserwy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję Państwu.